Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak już widzicie po tytule, kolejny projekt denko, czyli znowu pokażę Wam produkty, które zużyłam i krótko o nich poopowiadam. Ja w dość letniej odsłonie, ale zrobiło się tak ciepło na dworze, że w domu po prostu nie chodzimy na długi rękaw, bo się nie da wytrzymać, tak więc super, fajna jesień, a w zasadzie fajna wiosna tej jesieni. Dobra, ale nie o tym. Zaczynamy sobie z produktami. Na samym początku zachęcam oczywiście do zostawiania jakiegokolwiek śladu po sobie, czyli kciuka do góry, komentarza albo po prostu zasubskrybujcie mój kanał, będzie mi szalenie miło, że ze mną jesteście. Pierwsza rzecz, którą zużyłam, to sól do kąpieli marki Oh Tomi i tak naprawdę wpadła w moje ręce zupełnym przypadkiem. Robiłam jakieś tam zamówienie na douglas kropka p l i wyskoczyło mi, że ta sól jest w jakiejś szalonej promocji i kosztowała chyba dziewięć złotych, a normalnie kosztuje czterdzieści, z tego co pamiętam. Mamy tutaj trzysta gram produktu, więc czterdzieści złotych za to na pewno bym nie dała. I jak się później okazało, bardzo dobrze i bardzo słusznie, ponieważ ta sól nie zawróciła jakoś mi w głowie. E, sól jak sól, wydaje mi się, że te z Biedronki dają sto razy lepszy efekt. Pewnie mają gorszy skład, ale, ale tutaj wiecie tak naprawdę ile jesteśmy w tej kąpieli i ile tą solą możemy się rozkoszować. E, zapach bardzo, bardzo delikatny, intensywny w opakowaniu, ale już po dodaniu do wody w ogóle go nie czuć e, i to był zapach czekoladowy. Tak więc yy, szkoda moim zdaniem pełnej kwoty na ten produkt, ale jeżeli macie ochotę go yy, wypróbować, no to polecam właśnie yy, rozglądać się za promocjami. Wydaje mi się, że to była jakaś wersja zimowa i dlatego też była w tak olbrzymiej przecenie. Kolejny produkt, który zużyłam, to jest firma Babuszka Agafi. Jest to peeling do twarzy. Niestety nie pamiętam, e, jaki to był peeling dokładnie. E, wyrzuciłam kartonowe opakowanie, a tutaj jest mm, wszystko napisane po rosyjsku, tak więc wybaczcie, nie znam tego języka i nie mam pojęcia, jak to odczytać. Peeling był bardzo przeciętny, bywały w moim życiu lepsze peelingi, tak więc nie będę go polecać jakoś szczególnie. Jeżeli lubicie peelingi, a ja lubię takie zdzieraki, no to ten peeling nie będzie dla Was. Mimo że miał dość grube drobinki, to jednak um, gdzieś jakiegoś chyba składnika tutaj po prostu zabrakło, aby tą buzię fajnie oczyścił i pozostawił nam takie uczucie takiego mega, mega po prostu wypeelingowania i odświeżenia. Nie ściągał um, cery, nie pozostawiał jakichś dziwnych filmów na twarzy, y, czy właśnie też jej nie przesuszał, więc w sumie to jest plus, ale nie oczyszczał tak, jak ja bym chciała, aby peeling moją cerę oczyszczał. Tak więc zużyłam, ale nie był to jakieś, y, jakiś wow. Kolejny produkt, jaki zużyłam, to Alterra i jest to limitowana edycja żelu pod prysznic Tropenzauber. No i tutaj mamy brzoskwinkę oraz mango. Zapach obłędny i tak naprawdę najlepszy zapach, jaki miałam dotychczas, jeśli chodzi o żele tej marki. Wybaczcie, jeżeli w tle usłyszycie jakieś dźwięki, ale moja córka jest tutaj oczywiście ze mną. No i tak, bardzo dobrze się te żele u mnie sprawdzają, jak wiecie, i uwielbiam je. Ten był e, naprawdę rewelacyjny.
Tak więc jeżeli jeszcze będzie latem, to polecam, jeżeli nie, no to i tak polecam żele tej marki, bo są świetne. Kolejny żel pod prysznic to Isana i tutaj mamy olejek makadamia w składzie, tak więc tak. Zapach był, z tego co pamiętam, taki, tak, taki delikatny, słodki, więc jeżeli lubicie takie zapachy, to śmiało możecie sobie zerknąć. No i te żele oczywiście mają gorsze składy od tych z Alterra, ale ostatnio te szaty graficzne tak przykuwają uwagę, że po prostu chętnie po nie również naprzemiennie sięgam i również jestem z nich zadowolona. Idąc dalej, jeśli chodzi o żele pod prysznic, mam tutaj kolejny z Isany i to była woda kokosowa z sokiem mango i zapachem z kokosa. I ten zapach był bardzo dziwny, tak jakbyście połączyli właśnie zapach mango i z kokosem. Troszeczkę mnie ten zapach, nie ukrywam, drażnił, dlatego po ten zapach akurat po raz kolejny bym nie sięgnęła, ale sprawdźcie, być może Wam się spodoba. Następna rzecz to jest odżywka z Isany, po którą sięgnęłam po raz pierwszy, mam już drugie opakowanie w zapasie. Jest to y, wzmocnienie i odbudowa. Czekajcie, czy tu jest coś jeszcze napisane? Odżywka do włosów mocno zniszczonych i łamliwych, zapobiega łamaniu się włosów i wzmacnia ich odporność. Powiem Wam szczerze, że niektóre maski e, nie sprawdzają się tak dobrze jak ta właśnie odżywka. Była naprawdę mm, intensywna, pomagała rozczesać włosy, pozostawiała je ujarzmionymi. Naprawdę byłam zachwycona tą odżywką i jeżeli macie włosy nawet nie takie mocno suche, tylko po prostu chcecie je wygładzić, chcecie je lepiej rozczesywać po umyciu, no to koniecznie musicie zerknąć na tę odżywkę. Ona nie wiem, czy kosztuje osiem złotych czy dziewięć, jakoś tak. Te odżywki nie są drogie. Tutaj mamy dwieście mililitrów pojemności, jest gęsta i treściwa, zatem też jest dość wydajnym produktem. Tak więc bardzo polecam na nią zerknąć przy wizycie w Rossmannie. Kolejna rzecz, którą zużyłam, to jest szampon marki Nature Box. Ja wybrałam sobie wersję ze stuprocentowo um, tłoczonym na zimno olejem z awokado. Mam nadzieję, że nie pomieszałam. W każdym razie potrzebowałam takiego szamponu na zastępstwo, żeby czasami zrobić sobie taką odskocznię od Baby Dream. I powiem Wam szczerze, byłam bardzo zadowolona z tego szamponu i myślę, że zerknę sobie jeszcze na inne wersje, no i w ogóle na kosmetyki tej marki, jakieś odżywki czy maski, nie wiem co tam mają. Muszę sobie właśnie popatrzeć. Kolejna rzecz to odżywka do włosów marki Dove i jest to wersja Color Care. Um, bardzo fajna, zresztą wiecie, że ja lubię odżywki Dove i jak widzicie po moich projektach Denko, dość często do nich wracam. Yy, dobra, już nie mamy tego produktu, tak więc tyle o nim, ale tak, ale polecam Wam odżywki właśnie marki Dove. Kolejna rzecz, którą zużyłam, to rzecz, której tak naprawdę Wam generalnie nie pokazuję, czyli pasta do zębów. Ja mam tutaj um, Coś innego, czyli coś innego niż Colgate, Blend-a-med i tak dalej. I jest to pasta, którą otrzymałam do przetestowania. Jest to pasta naturalna i powiem Wam szczerze, naprawdę byłam zachwycona tą pastą. Ja mam akurat tutaj lodowe jagody wersję. Są chyba dwie albo trzy, z tego co pamiętam. Nie wiem, jaki jest jej koszt. Tutaj mamy sto gram produktu, ale jest naprawdę w ogóle niczym nie odbiega od tych past, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Tak więc y, gdzieś tam kiedyś, jak y, Natura Siberica wpadnie w moje ręce właśnie ta oto pasta, to kupię ją na pewno ponownie. Nie wiem, czy w Hebe są te pasty. Ja rzadko bywam w Hebe. Jeżeli wiecie coś o tym, to dajcie znać. No bo internetowo to bym musiała zamówić o wiele więcej rzeczy, żeby to się jakoś tam opłacało, jeśli chodzi o koszt wysyłki. Ale super pasta, naprawdę. I jeżeli jesteście przyzwyczajeni do takiej, do takiej fajnej mięty, takiego fajnego orzeźwienia, jeśli chodzi o zwykłą pastę, no to ta Was nie rozczaruje, ponieważ efekt daje bardzo podobny, no a skład ma o wiele, wiele lepszy. Kolejna rzecz to jest próbka dla kosmetyki. Jest to płyn do mycia twarzy bez użycia wody Niszcz Pryszcz. Ja to stosowałam nie jako płyn do mycia twarzy właśnie, bez użycia wody, bo nie wyobrażam sobie umyć mojej buzi bez wody, ale jako taki tonik, o, w ten, w ten sposób. Tutaj było pięćdziesiąt gram produktu, bardzo ciekawy produkt, ale dość mały, więc nie mogę się wypowiedzieć jakoś bardzo, czy mi pomógł, czy nie. No zaszkodzić mi nie zaszkodził yy, i bardzo, bardzo fajnie się sprawował właśnie w tym czasie, kiedy go używałam, ale był, mówię, na tyle mały, że ciężko mi teraz powiedzieć, czy polecam, czy też nie. I tutaj później mam, widzę, że chyba samą kolorówkę, czekajcie. Tak, została mi y, kolorówka oraz y, zapachy. Y, nie wiem, czy u Was też tak jest, ale jak skończę dane perfumy, to i tak ta butelka jeszcze gdzieś tam zalega w, w, w tym całym. To nie mogę powiedzieć, że w toaletce, bo nie mam perfum w toaletce, ale na tej mojej takiej tacy i, i one sobie stoją bez sensu i łapią kurz. Tak więc teraz się zmobilizowałam i odnalazłam trzy flakoniki puste, które mogę Wam pokazać. Pierwszy z nich to Miss Dior i ja to dostałam. To była taka mgiełka do włosów, ale traktowałam to jako perfum. Myślę, że nie będę się jakoś tutaj specjalnie wypowiadać na temat tych zapachów, bo raz, że albo każdy je dobrze zna, a dwa, że jakoś tak specjalnie nie potrafię się o zapachach wypowiadać. Używam po prostu takich, które nie są duszące w większości, bo ostatnio zdecydowałam się na perfum Angel, do których muszę mieć dzień i nieraz mi się szalenie podobają, a nieraz jest tak, że w ogóle mi się nie podobają, tak więc z tym perfumem jest bardzo dziwnie, ale one są takie najmocniejsze w moim życiu. W każdym razie resztę wybieram raczej takie, no wiecie, takie, takie, takie delikatniejsze. O. Następny flakonik to Beyonce Heat i ja już nawet nie pamiętam, jak one pachniały, miałam je tak długo. A, dość intensywnie, tak więc raczej nazwałabym to y, takim zapachem na wieczór, na jakieś wyjście, niż na co dzień albo na jakieś takie zimne, zimowe dni, tak mi się kojarzy. Tak więc y, też już zużyte i mój ukochany zapach Daisy Marca Jacobsa. No i, i nad nimi najbardziej ubolewam, bo uwielbiałam je na lato, na wiosnę.
Cudowny zapach i jeżeli będę miała okazję, to bardzo chętnie do nich wrócę. I była to wersja Oh So Fresh. Nie wiem, czy to była taka wersja, czy to jak to jest z nimi, ale wydaje mi się, że chyba tych Daisy jest więcej niż jedna, tak więc to było to Oh So Fresh. Kolejna rzecz to tusz do rzęs, tusz do rzęs marki Wibo, zielony, czyli Growing Lashes. Um, bardzo go lubię, bardzo go polecam, bardzo tani, a na tych promocjach w Rossmannie to już w ogóle za grosze, e, tak więc e, możecie sobie śmiało wypróbować. On ma taką małą silikonową e, szczoteczkę, nie wiem, czy coś tu będzie widać, ale myślę, że każdy bardzo dobrze ten tusz zna. Następna rzecz to Estee Lauder Double Wear. Ja Wam ostatnio nagrywałam film na temat tego podkładu, jak to on mnie właśnie skrzywdził. W tym momencie nie będę po niego sięgać, mam oczywiście w zapasie kolejną butelkę, ale po odkryciu tego faktu, że to on spowodował katastrofę na mojej twarzy, już po niego nie sięgnę, więc tamtej butelki raczej nie zdenkuję, raczej zdąży mi się ona po prostu przeterminować albo no nie wiem, co z nią zrobię. Ale tu jeszcze widzicie, że ten podkład zużyłam. Oczywiście podlinkuję Wam tamten film, żebyście bardziej wiedzieli, o co chodzi. Kolejna rzecz to jest korektor z Eveline. Jest odcień, ja Wam to powiem, bo to jest bardzo ważne <laughs> w moim przypadku. Nie, nie powiem Wam. Aha, jest zero cztery Light. I on był dość jasny i wydawało mi się, że będzie mi pasował. Dlatego też zdecydowałam się go użyć i otworzyć, ale no niestety e, okazał się za ciemny, po prostu odznaczał się pod oczami, czego no nie lubię i nie był to ładny efekt. E, jest to Art Scenic, bo nie wiem, czy o tym powiedziałam. No i go nie zużyłam. On po prostu jakoś tutaj w ogóle zmienił kolor. Przypuszczam, że dlatego, że dostał powietrza i leżał już później nieużywany. sześć miesięcy jest ważny od otwarcia, no i niestety muszę się z nim po prostu pożegnać. Nawet nie mogę Wam powiedzieć, czy był fajny, czy nie był fajny, bo kolor mi nie odpowiadał. Następna rzecz to jest coś, co uwielbiałam swego czasu bardzo mocno, czyli Maybelline Color Tattoo. Jest to odcień czterdzieści Permanent Taupe. Ja nie wiem, czy one są jeszcze w sprzedaży, dajcie znać, ja go kupiłam dość dawno, ale on cały czas się u mnie dobrze sprawdzał, był ok. Tutaj już trochę gdzieś na dnie zostało, więc um, postanowiłam go wyrzucić, bo też do, dość długo już po niego nie sięgałam, tak więc um, to taka historia. I ja go używałam do wypełnienia brwi, swego czasu było bardzo głośno o nim na YouTube i ja również przepadłam, jeśli chodzi o ten kosmetyk i również nim podkreślałam swego czasu swoje brwi. A następna rzecz to jest cień i on również był cieniem do brwi, marka Inglot, numerek pięćset sześćdziesiąt, dość jasny. Używałam go kiedyś, później jakoś tak wydawał mi się właśnie za jasny do moich brwi. No i z pomocą przyszła moja córka, która go zdemolowała do końca, ale tak naprawdę tutaj nie było go dużo, może jedna trzecia opakowania mi została, tak więc pokazuję Wam tą pustą płytkę. Miałam go wsadzonego w takie etui właśnie na pojedynczy cień, również marki Inglot. Ale Te cienie były, ten cień był naprawdę fajny w swojej konsystencji, więc jeżeli kiedyś będę miała również okazję potestować coś marki Inglot do brwi, to zdecyduję się pewnie na tego typu cień. I jeszcze mi się zaplątała ostatnia rzecz, jest to korektor Liquid Camouflage od Catrice, o którym Wam wspominałam na Instagramie. Wybrałam sobie odcień zero zero pięć Light Natural i tu kiedyś też chyba o nim Wam wspomniałam. Bardzo fajny korektor, żałuję, że dopiero go um, odkryłam, dopiero po niego sięgnęłam, zdecydowałam się w ogóle go kupić, um, bo jest naprawdę cudowny, dla bladziochów idealny, um, no i przepięknie um, kryje, nie waży się, nie roluje, naprawdę super się u mnie sprawdził. Teraz, jak wiecie, mam podkład z Maka, ale jeżeli kiedyś znowu będę w Hebe, wiecie, u mnie to tak jest, że kupuję albo nie kupuję, to zależy od chwili, od tego, gdzie jestem, co potrzebuję i tak dalej. No a w każdym razie ten naprawdę spodobał mi się i jeżeli będę miała okazję go jeszcze potestować, to bardzo chętnie to zrobię i przypuszczam, że po Macu właśnie sięgnę już znowu po niego. Tak więc tak, to już wszystkie kosmetyki, które chciałam Wam pokazać. Oczywiście postaram się wszystkie znaleźć, podlinkować Wam na dole, żebyście sobie mogli um, do nich zajrzeć. Tymczasem bardzo serdecznie Was pozdrawiam, zapraszam również do opisu. Tam macie linki do mojego Facebooka, Instagrama i tak dalej, i tak dalej. Zachęcam jeszcze raz do subskrypcji i do kciukowania oraz do komentowania filmów. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Tymczasem pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do następnych filmów. Pa, pa!